Władimir Putin, przemawiając dość długo, wypowiedział tylko jedno prawdziwe zdanie, że istnieje coś takiego jak linia zmiany daty, która przebiega wzdłuż 180 południka. To tu mówił prawdę. Cała reszta to było kłamstwo. No, zaczynając od głupot dotyczących Alaski, gdzie on tu opowiada o tradycji rosyjskiej na Alasce. Piotr Wielki wysłał niejakiego Witusa Beringa, tego potem od cieśniny Beringa, żeby on sprawdził, co tam jest na tej Alasce. On tam sprawdzał, sprawdzał, nic nie potrafił znaleźć. W szczytowym momencie w stanie, który jest 6 razy większy od Polski, było 400 Rosjan. I kiedy Rosja przegrała wojnę krymską, to się bała, że ta Wielka Brytania to i tak zdobędzie sobie sama tę Alaskę, więc car Aleksander II napisał list do Waszyngtonu, a może wy byście Amerykanie kupili, bo bał się, że i tak stracą tę Alaskę. I Amerykanie powiedzieli, to kupimy tę Alaskę za 7 milionów dolarów. W 1867 roku. W 1803 Amerykanie kupili Luizjanę od Francuzów za 15 milionów.
Wow.
No wartość pieniądza trochę rośnie, no więc znaczy, ta suma była kuriozalna. Oni kupili Alaskę 2 centy za akr. Znaczy, to, że Rosjanie stracili tę Alaskę, to jest pomnik rosyjskiej głupoty strategicznej. Więc jeżeli Rosjanie uważają się za wybitnych strategów, to Alaska jest dowodem, że naprawdę potrafią bardzo błądzić. Nie mówiąc o tym, jak bardzo potrafią kłamać, co udowodnił Władimir Putin.
Wrócimy do tych rozmów jeszcze tutaj u nas.
Jak PiS.